Masło skład aktywacja. Chropek, ciastko. Maślanka i masło aktywacja. Ciastko aktywacja. Chropek aktywacja. Maślanka gotowa. Majonez gotowy do działania. Masło skład gotowy. Nie wygracie tak łatwo z Wojkiem Zenkiem. Bo oto zawsze przy sobie mam mojego M4, która rozwali wam dupę. Wyrzutnie kartofli. Się robi majonez. Haha, zwyciężymy Wojka Zengeist. Aktywacja miecz kartofel ziemia. Ciach ciach i pobolo. Nie zdążyliście, już wam heda zasadziłem. O fako, co to kartofel z nogami.